Pewnie wiecie, że z nieba pada deszcz, ale nie wiecie, że kiedyś zamiast deszczu był, był mleczny deszcz. W dniu 10 czerwca tysiącznego roku ludzie nie wiedzieli, co to jest zwykły deszcz. Wyobraźcie sobie teraz brak wody, po prostu wszędzie tylko było mleko. W dzisiejszych czasach ludzie bez wody przecież nawet żyć nie mogą. Niektórzy. Obecnie mamy rok 2024, lecz w roku 1200 dzielna suczka o imieniu Betty miała już dość picia mleka, więc wyruszyła na poszukiwania, szukając czegoś innego do picia. Betty szła, szła i szła, aż, aż spotkała dwa króliki. Jeden był czarny, a drugi by. Czarny króliku, jak ty się nazywasz?
Nazywam się Milka.
A ty jak się nazywasz, rudy króliku?
Nazywam się Dyzio. A ty jak się nazywasz, czarny piesku? Ja?
Nazywam się Betty.
Czego tu u nas szukasz? Potrzebujesz pomocy?
Tak, staram się odnaleźć czegoś innego do picia, bo mam już dosyć tego mleka. Tak, my też już mamy dosyć tego mleka. Przydałoby się napić już coś innego, bo nam się już przepiło.
Już wiem, mamy jeszcze dwóch przyjaciół. A no tak, to jest przecież Kuba i Baki. No tak, oni przecież mogą wiedzieć, czy jest coś innego do picia.
I wyruszyła i spotkała znowu pięknego ślimaczka. Cześć, jak się nazywasz? Ja się nazywam Alinka, a ty? To pewnie Betty jesteś.
Tak, a wiesz, gdzie są Kuba i Baki?
Wiem tylko, gdzie jest Baki. Dobrze, a gdzie on jest? Niedaleko małego lasku. Dziękuję ci, Halinko. I Betty szła przez mały lasek i spotkała Bakiego. Hejka, ty pewnie jesteś Baki.
Tak, to ja.
Czy wiesz, gdzie można znaleźć coś innego do picia oprócz mleka, Baki?
Niestety nie wiem, ale może Kuba ci pomoże.
A gdzie on jest?
Kuba jest obok wielkiego domku.
Betty szła i jest obok wielkiego domku.
Kto tam?
To ja, Betty, czy wiesz, gdzie można znaleźć coś do picia oprócz mleka?
Och, niestety nie wiem. Jakbym wiedział, to bym ci powiedział, Betty. Przykro mi, musisz znaleźć kogoś innego, kto ci może pomóc. Och, tak bym chciała pomóc tej Betty, ale naprawdę nie wiem, gdzie jest coś innego oprócz mleka.
I Betty idzie zawiedziona, że nie ma nic innego oprócz w- mleka.
Och, zobacz, Milka, idzie Betty. Oj, ale ona nie wygląda zbyt dobrze, chyba misja się nie udała.
Betty idzie tak jeszcze chwilę, aż znajduje wielką kałużę przy- czegoś przezroczystego do picia. Po długich poszukiwaniach Betty w końcu odnalazła coś innego do picia oprócz mleka. I nazwała to woda. Betty szybko biegła do przyjaciół, żeby poczęstować ich nowym odkryciem.
Mmm, ojejku, Betty, jakie to przepyszne. Mmm, Betty, pychota. Mmm, Betty, jakie To jest przepyszne.
Jak ty nazwałaś?
Mmm, Betty, no naprawdę. Fajnie, że żeś poszła po tą nową rzecz.
I Betty wróciła do domu i od tamtej chwili mamy wodę.